A, ale powiedz, a jak my się zmieniliśmy? Bo ja myślę, że mogą nas postrzegać odwrotnie, ale czy my nie odrobiliśmy jakichś lekcji, nie, nie nadrobiliśmy zaległości, że ten Polak znaczy chyba na rynku dzisiaj więcej niż dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu.
Kurde. No z tymi lekcjami jest ciężko. My odrabiamy te lekcje, ale bardzo powoli.
A z czym mamy największy problem?
Haj, z ego.
Na czym to polega?
Kiedy ja tam zaczynałem pracę, to tak gdzieś na szklarni, prawda, w środowiskach, gdzieś chodziliśmy na przerwę, gdzie wśród Polaków.
Ile się zarabiało, powiedz wtedy, na godzinę?
Nie wiem, kurczę, już nie pamiętam, ile tam było, siedem, osiem euro, dziewięć, coś takiego, nie?
Mhm. Mhm.
Hmm. Coś takiego. E, za nadgodziny zawsze było, wiesz, tam do kieszeni, nie? Um, ale, ale gdzieś słyszałem w, tak w tych w kuluarach, na przerwach wśród Polaków, że, że, że Holendrzy są, że są głupi, że to można zrobić inaczej, po co tak i w ogóle. No ja tak to słuchałem, przyglądałem się, no ale kurczę, no z jednej strony zastanowiłem się, to ja jestem przecież w Holandii, pracuję u nich, a nie oni u mnie, tak? Także coś tu jest na rzeczy. Zacząłem obserwować, czy to tak naprawdę jest. No oczywiście z pierwszego takiego pozornego punktu widzenia, że można coś zrobić inaczej, to można zrobić, tak? Bo to szybko i rozwiążemy problem. Ale tam u nich wszystko ma swój cel i zasadność.
Mhm.
Są procesy. I wiadomo, proces, nie, nie każdy proces jest doskonały. Ale żeby był doskonały, to trzeba przestrzegać zasad, żeby ten proces działał. I my tego nie potrafimy zrozumieć. My nie jesteśmy wychowani z tym.
Czyli, że każdy z nas, każdy z nas wie lepiej, tak? Jak jest dziesięciu, to każdy wie lepiej, jak grać w piłkę, jak w siatkówkę i co rząd powinien zrobić, tak?
Tak. Tak, tak, o, tak, tak. Tak jest, dokładnie. O, to jest to, to mówię.
Czy to jest nasza, może, to jest przeszkoda.
Tak, tak. To jest przeszkoda.